Cześć! Dzięki komentarzowi pana Busiguan zajrzymy w wydania specjalne z udziałem D C Herosów. Jesteście na kanale Komiksomania. Zapraszam do prezentacji wszystkich D C Komiksowych wydań specjalnych. Na wstępie dodam, to nie jest wydanie specjalne, to jest pierwszy numer Batmana w Polsce. Grudzień dziewięćdziesiąty. Od tego się zaczęło. Jak nie wierzycie, policzcie sobie od pięćdziesiątki w dół, albo poczytajcie strony klubowe. Dodam, że ten komiks wydała konkurencyjna Linia, wydawnictwo Linia. I tu już jest bliżej wydaniowi specjalnemu. Mamy posztywnie-, usztywnioną wkładkę. No i komiks świetnie zilustrowany przez Jerry'ego Ordwaya. A u mnie stoi właśnie z wydaniami specjalnymi. Dobra. Numer osiemdziesiąt dwa, Batman powraca, Batman Returns, albo Powrót Batmana, jak jest tłumaczony. No niestety szata graficzna się zmieniła, nie ma Ordwaya, jest trochę gorzej, ale jednak bohaterowie wyglądają jak odpowiedniki w filmie. sześćdziesiąt parę stron, podwójna okładka sztywna. Następnie numer dwadzieścia trzy i już prawdziwa petarda. Jak to pięknie zilustrowali bracia Kubertowie. No idealny komiks, dla mnie to była bomba. Jest mroczny, taki brutalny, fantastyczny. Starcie Batmana z Predatorem to prawdziwe cudo dla oka. Nawet Bane tak Batmana nie sprał jak Predek. Świetny crossover. Szkoda, że nikt go nie wydał u nas ponownie, a była taka szansa, gdy Dark Horse wydało z D C wydanie zbiorcze w Deluxe właśnie trzech albo i więcej starć, bo później były jeszcze starcia takie inne, ale na pewno trzy, te najważniejsze były w tym Deluxe. Niestety teraz to raczej chyba jest niemożliwe, żeby na przykład Egmont się za to wziął. Szkoda. Wydali Batmana i Żółwie, Batmana i Dredda, a tu mamy teraz Supermana dla Ziemi, pięćdziesiąt parę stron, taka bardziej zeszytówka wrzucona jako wydanie specjalne, ekologiczny przekaz, fajna okładka też podwójna, robiło to ładne wrażenie. I tu najlepszy chyba, na pewno najlepiej wydany komiks technicznie, gruba, kredowa, yy, oprawa, wszystko jest twarde, sztywniejsze, no to jest, dzisiaj nawet chyba takich grubych kartek nie mamy w komiksach, a tu jest naprawdę s-, bardzo to zrobione z takim, widać, poszli na całość. Niestety komiks okazał się finansową wtopą dla T M-Semic. Te komiksy później wracały, szły na przemiał. Szkoda. Fajnie, że to zostało wydane u nas wszystko jeszcze raz. Alan Grant, John Wagner, Simon Bizley, oczywiście piękne, to wszystko wygląda cudo. I dziewięćdziesiąty czwarty rok. No od razu powiem, że najlepszy rok wydany, jaki był.
Na pewno dla T M-Semic. Też był Obcy kontra Predator. Muszę go tutaj wrzucić, no bo to jest komiks fenomenalny. Jest u nas wydany jeszcze raz. Fantastyczny horror, science fiction. Genialna historia też na film. Z tego byłby piękny film, a nie te potworki, które mieliśmy do czynienia, mogliśmy oglądać niestety. No ale ten komiks jest rewelacyjny i to był dziewięćdziesiąty czwarty rok, no najlepszy rok chyba dla Semika pod względem wydań specjalnych. Wszystkie były grubsze, ponad sto stronicowe. Miecz Azraela numer jeden, dziewięćdziesiąty czwarty. Mam nad fajny wstęp, no genialne rysunki moim zdaniem Joe Quaseda jeden, chyba najlepsze jakie widziałem. Nie jestem jego fanem, szczególnie tych mangowych rysunków, jakie później mieliśmy w Daredevilu, Diable Stróżu i tym podobne. Ale tu stanął na wysokości zadania. Świetnie to wszystko wyszło. Ten komiks zaraz będzie w Knightfall, wydawanym przez Egmont. I tak samo Venom. Też genialny komiks. No świetnie, ale najpierw Lobo Ostatni Czarnian, czyli Simon Bizley, Alan Grant w świetnej formie, chory komiks, świetne poczucie czarnego humoru, dużo się dzieje, Lobo tutaj rządzi, jest świetnie. Też bym taki film chciał obejrzeć. I Lobo Ven-, Venom, tak, nie zmylcie się, że to ten Venom ze Spidermana, ale to wtedy na pewno dużo część dzieciaków się na to łapało, a tu chodzi o narkotyk, który Batman zażywał. Tak, jeśli tego nie znacie, to już wiecie, że Batman tam łykał Venom. Wtedy nie był jeszcze płynie, jak to sobie Bane aplikował do mózgu, tylko był w kapsułkach. No świetnie, szaleństwo Batmana będzie w Knightfallu. Na pewno zrobię jakieś porównanie, oczywiście. Nie, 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 nie mówię, że nie. I dziewięćdziesiąty piąty rok, no najbardziej moim zdaniem zmarnowany rok, chociaż to jeszcze jest fajne. Tylko że jest krótkie, znowu pięćdziesiąt parę stron. No John Byrne rysuje. Bardzo fajny komiks. Też taka fabuła nie bardzo dla młodszego, ale nie porwało. Po dziewięćdziesiątym czwartym, gdy skończyli, skończyła się era Green Lanterna, no jeszcze dla fanów w dziewięćdziesiątym piątym roku wrzucili taki science fiction komiks. Niestety też bez większego echa. Potem były dwa Marvele. Moim zdaniem zmarnowane te dwa Marvele w T M-Semic, no tam nie powinno się moim zdaniem okazywać. Oczywiście Mega Marvel mógł być, znaczy sorry, wydania specjalne to mogło być wszystko, nie musiało być tylko z D C, ale wolałbym, żeby zamiast tych dwóch marvelowskich komiksów ukazał się jakiś jeden grubszy z D C, na przykład Kosmiczną Odyseję można byłoby tam wrzucić, ale tylko takie moje. No i tutaj oczywiście trzeci numer, yy, numer, gdzie to jest trzy dziewięćdziesiąt pięć, komiksowa adaptacja Batman Forever. Taki sobie ten komiks. Film był nawet fajny, jak byłem w kinie, to także mam do niego sentyment. Lubię go jakoś, taki guilty pleasure mój. Znowu Simon Bisley, Keith Giffen, Alan Grant, Lobo powraca, znowu jeszcze więcej czarnego humoru, jeszcze więcej akcji niż poprzednio. Lobo trafia do nieba, do piekła, różne takie wariacje, no się tutaj dzieją niestworzone boskie rzeczy.
Ale koniec końców Lobo dostaje immunitet, nieśmiertelność, świetny komiks, świetnie się bawiłem. I drugie wydanie specjalne, znowu Batman Predator, część druga. Niestety zamiast braci Kubertów już mamy Paula Galicy. Nie mówię, że ten komiks jest źle narysowany, tylko że tu jest na pewno kolorystyka leży. No popatrzcie, Predator zielone, żółte, fioletowe, no paleta barw jest... No może i bohaterowie mogą wyglądać tak, jak wyglądają, no wiadomo. Różne frikaśne stroje, ale szkoda, że tutaj nie były jacyś inni koloryści, którzy zrobiliby z tego taki bardziej horror przyciemniony, przytłumiony, tak jak to udało się zrobić braciom Kubertom w wydaniu pierwszej części. No niestety w dwójce było trochę inaczej, jednak ten komiks i tak jest fajnie akcyjniakiem, fajnym, warto go przeczytać, nie jest źle. Trzecia część niestety już była położona trochę, ale fajnie, że się to ukazało. Niestety też żałuję, że nie wydał i tego komiksu jakoś tak na nowo. No dwa następne wydania specjalne, jeden dziewięćdziesiąt siedem dwa po sto stron, Black and White. Niestety tutaj już taka tragedia, jak ktoś czytał strony klubowe, to wiedział, że często tam się fani oburzali, że komiksy są wydawane jak na papierze toaletowym. No niestety Black and White cierpi na tym, te kartki są bardzo cieniutkie i traci na pewno ten komiks na tym, szczególnie, że to był w czerni i bieli Simon Bisley. No ten komiks oczywiście są już wydane u nas na nowo w fajnych formatach od Egmontu, także, a niektóre z tych historyjek powtarzają się gdzieś, między innymi w kolekcjach, czy gdzieś tam pododawane w innych specjalnych wydaniach od Egmontu. I drugi tom to też ośmiostronicowe, specjalne historyjki. Jest fajnie było kupić to. I dziewięćdziesiąty siódmy rok zamyka ten nieszczęsny album, a może szczęsny. Byłem też na tym filmie wtedy. Komiks mam, nawet w świetnym stanie widzę. Nawet jest dobrze narysowany, wam powiem. Cieszy oko taka gra, stylistyka. Ale oczywiście film to potworek. To nie jest, nie, nie będę tego podważał. No i ostatnie wydanie specjalne, Nieamerykańscy Gladiatorzy, powraca Lobo, T M-Semic wydanie specjalne jeden dziewięćdziesiąt osiem, Alan Grant, John Wagner, Cam Kennedy. Gra świetny turniej, tutaj jest dużo trupów się ścieli. Lobo tu się czuje jak ryba w wodzie. Lepiej mu na odcisk nie nadeptywać, bo można źle skończyć. Można zostać przez szefuncia nakarmionym.
No ten komiks jest dla mnie genialny, lubię go też. Zresztą twórcy. Jeszcze jest świetny komiks Lobo Maska, ale już był w Top Comics. I chyba zrobię, wiecie co? Też takie coś typu yy, wszystkie Lobo w T M-Semic, wszystkie Obce i Predatory w T M-Semic. Oczywiście będą porównania niektórych komiksów, bo z-, właśnie wchodzi za chwilę ten Knightfall od Egmontu. No tam się powtórzą dużo komiksów z T M-Semic, właśnie Venom. No ja z tymi chyba komiksami przyjdę, wiecie, że lubię robić porównania, więc będą, śledźcie mój kanał. Powoli będę wrzucał. Ja mam taki system około jeden filmik na tydzień. Zobaczymy, czy to będzie tak, czy inaczej. Także zapraszam. Gdybym jakimś cudem coś tu przeoczył w tych wydaniach specjalnych, to dajcie znać. Oczywiście chodzi o D C Comics. Cześć.